Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z Empire i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, na wstępie chciałbym podziękować za wspieranie kanału użytkownikowi LordPiotr08 oraz FCK. Was także zapraszam do tego, obczajcie sobie na dole obok guzika subskrybuj, a my lecimy do tego króciutkiego filmu, w którym pokażę wam, jak w dwóch kartach przeglądarki, czyli jednocześnie mieć otwarte konto główne oraz zewnętrzne krainy. Jeżeli ktoś miałby z tym problem, to oczywiście jest to dozwolone, bo gramy jednocześnie na swoim koncie i swoim koncie, więc nie łamie to w żaden sposób regulaminu. No i sporo osób tego nie wie, a naprawdę ułatwia to grę, uwierzcie. Jeżeli zrobimy sobie tak właśnie, że na jednej karcie mamy tu, na drugiej zewnętrzne krainy, no jest to dużo wygodniejsze niż takie przechodzenie, prawda, i tutaj klikanie tego guzika. Tak więc jak to zrobić? Szybko i łatwo. Jesteśmy sobie na koncie głównym i teraz wybieramy zewnętrzne krainy. Wchodzimy na te zewnętrzne krainy i nawet się nie muszą załadować, ale dajmy im się załadować. Jak już jesteśmy na zewnętrznych krainach, to po prostu otwieramy sobie nową kartę i wpisujemy w niej adres gry. Albo alternatywnie klikamy zakładkę. Ja na przykład mam zakładkę na Goodgame, więc to mi jeszcze ułatwia sprawę. No i teraz tutaj mamy zewnętrzne krainy, a tutaj mamy konto główne, które się zaraz wczyta. No i jeszcze dla wygody można sobie przesunąć ten pasek tutaj, znaczy tę kartę do lewej strony z kontem głównym, żeby ona była pierwsza, a zewnętrzne krainy drugie. Więc to tyle na dzisiejszy poradnik. Dzięki wielkie jeszcze raz za wspieranie Lordowi Piotrowi i FCK. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam pomógł, łapkę w dół, jeżeli nie pomógł. No i do kolejnego. Na razie, piona, pa pa.